Biblia, Księga Rodzaju. Pamiętajmy, że jest tutaj mowa, według teologicznych rozważań, o Bogu, który jest pełen miłości, sprawiedliwości, współczucia, o kochającym Ojcu, który ludzi ma za swoje dzieci. Przeanalizujmy więc ten fragment w taki sposób, który pokaże nam, czy rzeczywiście ta opowieść ma sens. Na początku zwróćmy uwagę na to, że w drugim rozdziale siedemnastym wersecie czytamy: ale z drzewa poznania dobra i zła jeść nie będziesz, bo tego dnia, kiedy zjesz z niego, na pewno umrzesz. A więc Bóg tutaj zapowiedział, czy dał zakaz, że z drzewa poznania dobra i zła Adam nie może jeść. Później czytamy, że Bóg utworzył kobietę z żebra Adama i jest to dosyć kontrowersyjny fragment, bo dlaczego akurat z żebra Adama? Tutaj widać, że przejawia się ten koncept ludzi, którzy pisali tą księgę, że mężczyzna jest kimś lepszym, bo czemu Bogu potrzebne miałoby być żebro Adama? Czy nie mógł stworzyć kobiety bez tego? Jest przecież wszechmocny. Później w trzecim rozdziale mamy informację o tym, że wąż zwiódł Ewę. Pierwsze pytanie, jakie warto tutaj sobie zadać, jak ten wąż, którego często utożsamia się z diabłem, znalazł się w ogrodzie Eden. Wyobraźmy sobie, że jesteś rodzicem, który bardzo kocha swoje dzieci. Czy pozwoliłbyś, żeby na przykład w twoim domu, w twoim ogrodzie znalazł się człowiek, który wiesz, że ma złe intencje, złe pragnienia, że chce czegoś złego dla twoich dzieci? Czy pozwoliłbyś takiemu człowiekowi rozmawiać ze swoimi dziećmi? Na pewno nawet nie wpuściłbyś go do swojego domu, ani nie umożliwiłbyś mu rozmowy. A tutaj Bóg, Ojciec, który stworzył ludzi, swoje dzieci, pozwala, aby ta zła istota rozmawiała z Ewą. Jest przecież wszechmocny, a skoro Bóg jest wszechmocny, musiał widzieć też pobudki myśli tego symbolicznego węża.